Pomysł Trattorii di Bufala zrodził się, rodził się w głowach dwóch facetów, czyli Kuby i Daniela, moich szefów. Daniel wielokrotnie odwiedzał mnie w miejscach, w których pracowałem nad, nad ciastem, nad pizzą i wiedział jak gdyby, że przypuszczał i gdzieś tam przewijał mi to, że chciałby kiedyś spotkać się ze mną na kuchni, abyśmy mogli coś takiego naprawdę ortodoksyjnie włoskiego otworzyć i cieszyć się tym, że, że to smakuje i że to jest. Tak się złożyło w zeszłym roku, iż nie powiodła się, nie powiodł, nie, nie powiódł się plan z lokalem gastronomicznym, który był w, w tym lokalu, w którym powstaje, powstała Trattoria, w którym się znajduje Trattoria. I, I był to dobry pretekst do tego, żeby po pierwsze rozpocząć gruntowny remont tego miejsca, bo przebudowaliśmy tutaj bardzo wiele rzeczy. Zrobiliśmy to sami. Robił to zazwyczaj Kuba, Daniel. Pomagałem im w tym wszystkich pracach porządkowych i, i, i nazwijmy to stolarskich. Natomiast w międzyczasie ja cały czas siedziałem nad tym, co, co chciałbym, chciałbym tutaj serwować, jak, jak, ta, jak ten fragment kuchni włoskiej, który, który tutaj możecie spotkać, jak najlepiej przygotować. I, i, i to, co się wydarzyło na początku marca bieżącego roku, kiedy otworzyliśmy Trattorię, kiedy nie byłem, to tyle jak przed maturą, że, że wiesz, że nic nie wiesz, że <laughs> nie, nie masz, nie masz bladego pojęcia, co możesz napisać, czy zdasz, czy nie. Tak tutaj to był, to był po prostu totalny test. Ortodoksyjność tego miejsca, to nie chodzi o ortodoksyjność miejsca, co jak gdyby ortodoksyjne podejście do, do smaku, do tego wszystkiego, czym jest kuchnia włoska. Kuchnia włoska, jak dla mnie, im bardziej przekombinowana, bardziej taka przeciągana, Jak gdyby traci swój, twój, swój urok, walor, czyli, czyli smak. Ortodoksyjnie podchodzimy do produkcji, ortodoksyjnie podchodzimy do tego, że podajemy też warzywną część. Warzywna część naszej kuchni jest bezpośrednio sprowadzana z Sycylii. Co dwa tygodnie mamy świeże bakłażany, świeżego pomidora koktajlowego, cukinię, paprykę czerwoną, sycylijską pomarańczę, bazylię, która jest bazylią z prawdziwego zdarzenia, a nie taką, która rośnie w donicy lub, lub dopiero kiełkuje. Jak gdyby podejście do samego smaku, do przygotowania tego wszystkiego, co chcemy zaserwować, oddanie, jak, jak gdyby jak najbardziej bezpośrednie i jak najprostsze. Przygotowanie tego wszystkiego, co, co pojawia się na talerzach, sprawia, że jak gdyby nie, nie, nie odskakujemy gdzieś, gdzieś w bok, jak gdyby z tego, z tego, co te mm, stare przepisy, starzy kucharze, piekarze włoscy, masarze, rolnicy, no i te kucharki, takie jak nasze babcie, przekazywały z pokolenia na pokolenie. Jak gdyby czytając więcej literatury poświęconej kuchni włoskiej, czuję to po prostu, że to jest podobny bieg jak gdyby tego smaku, w którym ja się wychowałem poprzez duży kontakt i długi kontakt z moją babcią, która gotowała, piekła, wypiekała chleby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No tylko, że jak gdyby robimy taką przerzutkę na, na ten półwysep, który jest naprawdę żyzny, fantastyczny, cywilizacyjnie niedościgniony wręcz poprzez, poprzez historię. I tak chcemy, tak chcemy trzymać tę, tę, tę ortodoksję smakową w, w Trattorii, aby był pewniaczek, że papryka czerwona, którą spotkasz w sałatce, czy na pizzy, czy też w kanapce, jest zawsze przygotowana tak samo na oliwie z rozmarynem, z czosnkiem i z dużą ilością czarnego pieprzu mielonego, prawda? I, i wiesz, że to jest, to jest właśnie ten smak. <laughs> Tak smakuje papryka w, w Trattorii. I jak gdyby tego, to, to, ta powtarzalność też jest, dla wielu jest taka nużąca i męcząca. Powtarzalność w tym, aby ten smak został zachowany, żeby on był cały czas zbliżony do tego, tego ideału. Ale to jest nie, nie, dla mnie nie, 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 niezwykle inspirujące, że właśnie mogę jeszcze to robić i chcę to robić. To pociąga mnie do tego, żeby podciągnąć jeszcze, żeby dociągnąć do tego, co zrobiłem poprzednim razem, prawda? Tak samo jak praca nad ciastem. Każdy, każde, każdy dzień przynosi jakieś, jakieś nowe niespodzianki, na które musisz zareagować i zająć się, tak jak yy, też porównuję to zajmowanie się i Obserwowanie ciasta, z którego będziesz robić chleb, jest, jest, jest bardzo podobne do tego, że musisz zająć się swoim małym, nowonarodzonym dzieckiem. Jeżeli się nim nie zajmiesz, to ono po prostu przepadnie i zginie, przeziębi się i tak dalej, i tak dalej. Podobne, podobne mechanizmy, schematy funkcjonują w pracy nad ciastem i, i to też jest takie inspirujące, że, że chce mi się to dalej robić i, i wydaje mi się, że dopóki będzie mi się chciało robić dalej to, co tak bardzo smakuje tutaj, to trattoria będzie naprawdę smaczna. I to miejsce w Czyżynach, w Nowej Hucie, yy, będzie mieć jakiś już wydeptany taki smakowy szlak, że, że to, to, to właśnie jeżeli chcemy zjeść coś takiego, to tutaj. I pół roku później też będziecie mogli zjeść to samo tutaj. I o to chodzi właśnie.